Organizatorzy konkursu Global Management Challenge określają ten konkurs jako największą na świecie symulację biznesową, gdzie kieruje się firmą.
Dla mnie Global Management Challenge jest przede wszystkim połączeniem zabawy z nauką.
Forma rozgrywek polega na tym, że prowadzi się wirtualną firmę, zarządza się firmą produkcyjną.
Będziemy się starali zwiększyć produkcję, zwiększyć sprzedaż i po prostu ogólnie rozwinąć firmę. Nie widzimy żadnych szczególnych wzrostów na rynkach, ale też nie widzimy trendów spadkowych.
Z historii firmy, którą dostaliśmy, wnioskujemy, że jakby produkujemy i sprzedajemy na bieżąco produkty, aczkolwiek one są bardzo kiepskiej jakości. To jest jakby nasza słaba strona. Będziemy starać się podnieść jakość produktów.
Myślę, że uda nam się doprowadzić do takiej sytuacji, że ostatecznie będą generowane dosyć duże zyski.
Wszyscy zobaczymy, w jaki sposób warto inwestować długoterminowo i czekać na osiągnięte wyniki.